Mili Państwo, miło słyszeć się z Państwem piątego kwietnia, w dzień leśnika i drzewiarza. Zebranie koła łowieckiego. Panowie, mam świetne miejsce na niedźwiedzia, zapowiada pan przewodniczący. Trzeba tylko z godzinkę czy dwie posiedzieć i poczekać. W zasadzce? Nie, aż cyrkowcy skończą wcześniejsze numery. Ha, ha, ha. I tak moglibyśmy bez końca, ale przerywamy, bo dziś także dzień grzeczności za kierownicą i tu jest o czym rozmawiać, ponieważ z badań wynika, że siedemdziesiąt cztery procent kierowców w trakcie jazdy rozmawia właśnie przez telefon, dwadzieścia procent wysyła maile, dziewięć procent udziela się przy pomocy smartfona w mediach społecznościowych, trzydzieści pięć procent kierowców w trakcie prowadzenia pojazdu posila się, sześćdziesiąt osiem procent pije co tam ma pod ręką, pięć procent kierowców czyta książkę lub gazetę za kierownicą, za to zaledwie dwa procent prowadzących pojazdy robi sobie w trakcie jazdy makijaż albo się goli. Mniej więcej tyle samo w trakcie jazdy całuje się i uprawia ciąg dalszy. No tak, to wtedy musi być ostra jazda. Historia piątego kwietnia kładzie nacisk na to, by wszelkimi sposobami pielęgnować dobrosąsiedzkie stosunki między różniącymi się od siebie ludami. A wszystko z tego powodu, że właśnie tego dnia w roku tysiąc sześćset czternastym w mieście Jamestown w Virginii w Stanach Zjednoczonych córka wodza plemienia Powhatan imieniem Pocahontas poślubia angielskiego osadnika Johna Rolfa. Jamestown to była pierwsza osada angielskich kolonistów w Ameryce. Powstała w roku tysiąc sześćset siódmym, a jej mieszkańcy z trudem utrzymywali się przy życiu, dziesiątkowani nędzą, głodem, chorobami i atakami rdzennych mieszkańców. W trakcie takich właśnie zatargów przywódca osadników wziął do niewoli córkę indyjskiego wodza imieniem Pocahontas, ale traktował ją raczej jak gościa niż więźnia. Dziewczyna uczyła się angielskiego, studiowała brytyjskie zwyczaje, w końcu nawróciła się na chrześcijaństwo i przyjęła imię Lady Rebecca. Wtedy właśnie nadszedł czas, by odesłać ją do indyjskiego ojca, ale dziewczynie się spodobało w angielskim światku, a w dodatku zakochała się w niejakim Johnie Rolfie, bardzo utalentowanym plantatorze, który zaprowadził na tych terenach uprawę tytoniu. Odbył się więc ślub, a potem urodził im się synek, a para udała się do macierzystej Anglii, gdzie biały osadnik i indyjska, jak wtedy mówiono, księżniczka byli ozdobą najlepszego towarzystwa. I Lady Rebecca została nawet przedstawiona królowi Jakubowi Pierwszemu. Do Stanów Zjednoczonych już jednak biedaczka nie powróciła, w Anglii skosiła ją ospa. Tak więc indyjska księżniczka zmarła, ale dzięki jej udziałowi w historii między białymi i czerwonymi braćmi przeżyło znacznie więcej osób po obu stronach konfliktu, w tym biały Old Shatterhand, czerwony wódz Apaczów Winnetou oraz skromny Sioux Wiesław Kot.